Stylowo i bezpiecznie. Gdzie jest kot? Gdzie on może być? <laughs> Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu, vlogu z całego weekendu, ponieważ wyjeżdżam i zabieram Was ze sobą. Jadę dzisiaj już do Łodzi, ponieważ jutro mam warsztaty i tak się cieszę, bo nareszcie od tych kilku miesięcy wychodzę z domu i będę pracować z ludźmi. Tęskniłam za tym bardzo. A muszę jechać dzień wcześniej, bo niestety nie mam transportu, nie mam jak dojechać do tej Łodzi rano, jutro, więc stwierdziłam, że to nawet nie jest tak źle, dojadę, odpocznę, wstanę o ludzkiej godzinie i pójdę od razu do pracy, więc myślę, że idealnie. Jest dzisiaj strasznie gorąco. Ja już jestem spakowana, Stefania już tutaj czeka, ona już wie, że wyjeżdżam. Jaki smutek, a jadę... Ale nie wchodź na moje kolana, Myśko. No co? Co się dzieje? No tak. Nie da mi za bardzo wyjeżdżać. Wyjeżdżam dzisiaj późno, bo już jest około 15, bo chciałam jak najdłużej być ze Stefą, żeby ona jak najkrócej została sama w domu. Będę jej tak dawkować te moje wyjazdy. I tak, idę na pociąg i pokażę Wam już tam wszystko na miejscu. Spędzimy razem cały weekend. Mam nadzieję, że to będzie miło spędzony czas w tym vlogu razem ze mną. Pa, Mysia! Dzisiaj trochę retro, trochę sportowo. Spódnicę kupiłam już dosyć dawno temu w Promot. T-shirt zwykły biały z Bangkoku. Butki mega wygodne, nic nie ważą, z Trussardi. Torebeczka, Coccinelle i biegnę na pociąg. Wreszcie na chwilę mogłam zdjąć maseczkę, nie wiem, czy będziecie mnie słyszeć, bo jadę w starym LK. Jest piękne, piękne stare budynki PKP. Uwielbiam takie budynki. Jadę sama, że Wcześniej był ze mną pan, więc oboje siedzieliśmy w maseczkach, teraz się zrobiło pusto. Ludzie powychodzili z pociągu. Nie wiem, dlaczego zmienili te pociągi, bo zazwyczaj do Łodzi jechały takie nowoczesne, fajne, szybkie pociągi, a teraz praktycznie same TLK w takim stanie właśnie. Ale no, burza nadciąga, zaraz będzie padać, a ja za jakieś 40 minut powinnam dojeżdżać do Łodzi. I tam sobie odpocznę. Apokalipsa. Zaraz pewnie będę szybko zamykać okno. Uhu, no i oberwanie chmury. Już niedługo mam nadzieję, że dojadę. Jestem praktycznie sama w całym wagonie, bo pokazałam na Instastory, że siedzę w wagonie bez maseczki i trochę mi się za to oberwało. Ale przez to, że jest zamknięte okno, tutaj kompletnie nie ma czym oddychać. To jest stare TLK, zakurzone. Po prostu się nie da. No ale jestem sama. Całkowicie sama. I już niedługo dojeżdżam, bo się rozpuszczam. Gdybym miała strój kąpielowy, to bym chyba siedziała tutaj w stroju. Taki naturalny glow. To jest aż przerażające, jak to pusto. Tu są noclegi. Już tu kiedyś byłam. A tam jest szkoła, więc rano będę miała bardzo bliziutko. Ja już tu byłam i pokazywałam wam to na vlogmasach ubiegłorocznych. Ale zobaczcie, jaka to jest kamienica, jakie to jest piękne. No troszkę zaniedbane, wymagałoby czułości, żeby to wszystko odświeżyć, ale takie drzwi są niesamowite. Dobra, wchodzę. Niestety po schodach muszę to wtaszczyć. No i jestem w apartamencie. Poprzedni miałam ładniejszy, bo miałam z widokiem na ulicę Piotrkowską, ale ten też jest ładny. Przepiękne drzwi, ja się znowu zachwycam drzwiami po prostu. No to jest taka szafa zrobiona. Za nim łóżko, telewizor, no i jakiś tam tarasik z nie wiadomo jakim widokiem. A, na jakąś bramę. Co my tutaj dalej mamy?
Jadalnię, kuchnię, wszystko tak ukryte, bez żadnych uchwytów. <laughs> I jakaś chyba pewnie łazienka. O, jaka długa. Uhuhu. O, jest suszarka, jak dobrze. No, całkiem przyjemnie. Dla mnie najważniejsze jest to, że jest blisko do szkoły. Już nie pada, więc pewnie zaraz się będę ubierać i wyjdę sobie może coś zjeść tutaj na Piotrkowską, a później wrócę do pokoju i albo się będę odprężać, albo będę, i pewnie tak zrobię, że będę montować film na niedzielę, ale bardzo przyjemne, więc nie mogę się doczekać. Teraz zauważyłam, jaki tutaj obraz wisi. Proszę bardzo, taki wielki obraz nad łóżkiem. A tutaj mamy nawet książki. Są atrapy? Nie, stare plastikowe aparaty. Fajnie. Dodałam film, udostępniłam go wszędzie, gdzie się dało. Jeszcze muszę ogłosić wyniki konkursu, ale zrobiłam się już głodna. Muszę wyjść do sklepu, póki jest pogoda, bo się ładnie zrobiło. Kupić coś sobie na śniadanie, no i na kolację i jak wrócę, wezmę prysznic, ogłoszę wyniki konkursu i zabiorę się do pracy. Więc dzisiaj taki przyjemny wieczór tutaj w Łodzi. Mam nadzieję, że na zewnątrz nie będzie zbyt imprezowo na tej Piotrkowskiej, bo jest piątek, piąteczek, piątunio. Tutaj pójdę jutro. <laughs> A teraz idę do offu. Jeżeli jeszcze nigdy tutaj nie byliście, to polecam wam serdecznie. Jest bardzo dużo fajnych restauracji i knajpek. Skarpetoholik, przecież to ja. No, już jest zamknięte. Tak bym mogła mieszkać. Ależ bym z tego zrobiła loftowe mieszkanie. Zawsze się zachwycam tymi budynkami, kiedy tutaj przychodzę. Już przez tyle miesięcy nie byłam w tak głośnym miejscu. Najadłam się. Ale w Łodzi chyba odwołano słowo na K. Tutaj to nie istnieje. Tyle ludzi w restauracjach i na zewnątrz, że szok. Idę jeszcze coś kupić sobie na śniadanko i wracam do pokoju.
Wróciłam do pokoju, robię sobie teraz herbatkę. Kupiłam sobie cytrynę, zrobię sobie taką porządną dawkę z witaminą C. Jestem najedzona, tak dobrze najedzona, bo uwielbiam owoce morza. Pozwoliłam sobie na mule, bo dawno ich nie jadłam.
Ale też stwierdziłam, że jest dobra okazja, nareszcie wyszłam z domu, wracam do pracy. Ludzie świętowali w ogromnej ilości ludzi. Oni wszyscy świętowali to, że rozpoczyna się dla nich weekend, a ja świętowałam to, że w weekend wracam do pracy nareszcie, <laughs> więc to było moje świętowanie. Więc kupiłam sobie mule, winko, zjadłam przepyszną kolację i czuję się od razu tak po prostu zrelaksowana, pomimo tego hałasu i tych decybeli, które tam były, bo naprawdę w Łodzi nie ma żadnego wirusa. No, tak było. Więc robię herbatkę, idę pod prysznic i będę montować film, więc zobaczymy się jutro rano.
Dzień dobry. Jest już 8:00, ja jestem wykąpana, umyte włosy, wysuszone. Teraz jem śniadanie, maluję się. Idę do szkoły. Dzień dobry w kolejnym dniu. Wymalowana, powiedzmy, że uczesana, ubrana, zabieram rzeczy, idę do perfekcji uczyć. Ale się cieszę. Nareszcie. Po prostu nareszcie. No i jestem. Stylowo i bezpiecznie. Pięknie mój nos wygląda. Zapomniałam się i zrobiłam naprawdę mocny makijaż też na nosie. Bardzo duże zaczerwienienie. Ja też mam garbek, który mi przeszkadza w noszeniu tej przyłbicy. A teraz mam przerwę na posiłek. Jestem tutaj sama w osobnym pomieszczeniu. Dziewczyny też sobie jedzą i wracamy potem do pracy, już do praktyki. Ja już po warsztatach musiałam sobie naprawić nos, chociaż ciężko go naprawić, bo ta przyłbica naprawdę zrobiła sporą krzywdę, mam silny nos, ale wszystko do przeżycia. Bardzo fajny był kurs, bardzo mi się podobał, cudowne dziewczyny, świetnie się z nimi bawiłam, bardzo szybko łapały, szybko się uczyły, więc skończyliśmy nawet przed czasem. A teraz gdzieś pójdę sobie usiąść do restauracji i jeszcze troszkę pomontować film <laughs> na jutro, bo jak dotrę do domu, to muszę go dodać na YouTube'a. Mam nadzieję, że wszystko się uda, że nie będzie żadnej wpadki. No to wybiegam na miasto jeszcze, bo jest głośno, nie wiem czy słyszycie, jest impreza w offie, więc idę tam. Usiądę gdzieś sobie w kąciku i będę pracować. Wybrałam się do restauracji Len. Jestem tutaj na uboczu, więc świetne miejsce do pracy, ale najpierw trzeba coś zamówić.
Praca i jedzonko. Szparagi, łosoś i ser kozi.
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never. Here we are in
Cześć! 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 Ojej, kto to się do mnie tuli? Cześć! Jesteś bardzo obrażona? To się przytulisz. No tak mruczę. Tak mruczę, jestem zadowolona. O. Tęskniłaś? Oj, bardzo tęskniłam. Moje to szczęście włochate. Kulko szczęścia. Czy ty ogarnęłaś kuleczkę? Nie powyciągałaś smaczków. Stefa to się turla i wypadają. Kolejny nietrafiony zakup. No trudno. Jedzonko? <laughs> Moje ty, o Boże, jak ja tęskniłam. O bach. Moje ty. Moje to się trzęsiesz. O Jesiu. Dobra, jedzonko. Kwiatki podlane. Trzeba było je ratować tak delikatnie. Ale żyją. Przeżyły. To jest najważniejsze. W telewizji Pitch Perfect na sofie Stefania i moje zamówienia, które przyszły, to z AliExpress. Takie kwiatki. Jeszcze nie wiem, co z tym zrobię, ale coś pewnie zrobię. Fajne, Stefka, nie? Ale nie bawimy się tym. I pocztóweczki retro z aktorkami cudownymi. Proszę bardzo. I książka. Bardzo ciekawa. Zwyczaje towarzyskie. Jeszcze Wam nie zdradzam, co tutaj jest. Jeżeli coś będzie ciekawego, no to myślę, że to będzie dobry materiał na film. Teraz się zabieram za swój film na kanał Klasyka, bo mamy sobotę, jutro film musi być, więc muszę go dodać na YouTube'a, jeszcze dopieścić, zrobić miniaturkę, więc jeszcze trochę nad tym czasu spędzę. No i pewnie na głaskaniu kota. Gdzie jest kot? Gdzie on może być? <laughs> Schowałaś się? Wyszło ci bardzo, Stefan, bardzo. <laughs> Nie. I znowu nie ma kota. Ogon jeszcze schowaj. Schowaj ogon. No, ogon, bo widać. Musisz jeszcze nad tym popracować, Stefa. No jeszcze łapki wyciągnięte, no. Ale powiedzmy, Stefa, jest dobrze, dobrze ci idzie. Dzień dobry w kolejnym dniu. Znalazłam poziomeczkę. Taka piękna. I to jest moje śniadanie. Czas na niedzielny spacerek w pełnym słońcu, bo jest już po 11 i jest 29 stopni, fantastycznie. Wiem, że jestem znowu w tej samej sukience, ale tak się z nią polubiłam, słuchajcie. No a jestem elegancka, ponieważ ten spacerek wiedzie mnie prosto do lokalu wyborczego. Dzisiaj wybory, mam nadzieję, że wy również byliście. Zabrałam długopis, dowód, maseczkę, płyn do dezynfekcji i idę. <laughs> Idę, idę. Jeszcze się upewniłam przed samym wyjściem. Zrobiłam sobie quiz na stronie internetowej, odpowiadając na wszystkie pytania odnośnie założeń tego, jak powinna Polska wyglądać, jakie powinny przejść zmiany, co powinniśmy wprowadzić, co ja bym chciała, aby się zmieniło. No i wyszło tak, jak uważałam, więc bardzo się cieszę. Zostało to tylko potwierdzone, więc idę oddać swój głos, bo każdy głos jest ważny. Oby nie było kolejki, bo jest taki upał. I już poszło szybko. Niewielka kolejka była, ale cieszyła oko wręcz, że ludzie się zdecydowali pójść głosować. A ja biegłam później szybko do domu, bo po drodze pod kościołem zauważyłam, że stoi pani z jajkami i z truskawkami, więc kupiłam, a że niestety władowała wszystko do takich toreb plastikowych, okropnych, to bałam się, że zanim dojdę do domu, to przy tych 30 stopniach będę miała już koktajl <laughs> z tych truskawek. Więc teraz na obiad zrobię sobie bezglutenowe gofry z truskawkami. Bo czemu nie? Czemu nie?
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you're looking, How you pause when you talk. I think you said enough.
I oto mój smerfowy obiad. Smerfowy, ponieważ jak możecie zobaczyć, gofry są niebieskie w środku. Gofry bezglutenowe. Robiłam je z tego przepisu z kwestia smaku. Tylko zmieniłam sobie na mąki, które posiadam. Też kukurydziana, ale nie miałam mąki ryżowej i ziemniaczanej, więc zamieniłam na inne bezglutenowe. I dodałam tych barwników spożywczych. One są eko, są zdrowe, a bardzo fajnie wyglądają, dają fajny efekt. No i tutaj właśnie mam takie smerfowe, więc zabieram się za jedzenie. Jakie to dobre. Najlepszy obiad na świecie, powiem. Stefciu, mogłabyś mi wyjaśnić, dlaczego jest już godzina 15? Jak to się stało? Ty też przespałaś? <laughs> No właśnie. Co to za poza? Co? Tak. Tulimy się. No ja nie wiem, jak to się stało. Tak długo robiłam te gofry. Jeszcze mam tutaj <laughs> cukier puder w kącikach ust. Troszkę odpisałam na wasze komentarze pod moim najnowszym filmem na klasyce. Mam nadzieję, że go widzieliście, bo włożyłam w niego bardzo dużo serca. Nareszcie ruszyłam z serią filmów o kolekcji moich starych kosmetyków, więc pokazuję Wam takie stare kosmetyki z bliska, opowiadam ciekawostki, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście, to koniecznie zajrzyjcie, będzie mi bardzo miło, bo naprawdę staram się, aby te filmy były bardzo ciekawe. A teraz się dowiedziałam, że jest dzisiaj niedziela handlowa i bardzo się ucieszyłam, bo mam pustą lodówkę, oprócz tych jajek i truskawek, które właśnie kupiłam. A kupiłam je właśnie, <laughs> bo myślałam, że jest wszystko zamknięte, a tu jednak, więc idę do Lidla i kupię sobie coś na kolację i na jutrzejszy dzień, żeby nie musieć już wychodzić.
Halinka jedzie na zakupy. Wzięłam torbę z Sephory, która jest na kółkach, żeby nie nosić. Nereczka, okularki. Jestem gotowa podbijać Lidl. <laughs>
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Proszę bardzo. Upał w mieście. Można się schłodzić. O biedactwo. Halinka jest zadowolona z zakupów. Teraz muszę dojechać do domu. Czy ty o coś prosisz? Wow. Myślę, że ci coś kupiłam. Tak.
Gdzie byłam? Jaki buziak. Dzięki. Chodź rozpakować, chodź. Udało mi się kupić wieprzki. Wieprzki to po śląsku agrest, więc zaraz sobie je sparzę i się za nie zabiorę. Inne owoce i warzywa i groszek cukrowy. Tak się na niego cieszę. Nie wiem jeszcze, jak sobie go przyrządzę, no ale musiałam kupić. Uwielbiam ten smak. Kupiłam też prezent, ponieważ jutro idę do kogoś wyjątkowego. Zostałam zaproszona do wspaniałych ludzi na kolację, więc tak zostałam wychowana, że z pustymi rękami nie można do nikogo pójść. No i tak kupiłam. Nie znam się na tym, ale mam nadzieję, że będzie ok. Parówki ci kupiłam, wiesz? No, żeby ci wynagrodzić to, że wczoraj mnie nie było i przedwczoraj, ok? Mhm. To teraz patrzcie na to. Jest kot. Stefa. Parówki Ekos Indyka. Polujący kot. W drugą stronę. W drugą stronę. Stefa. I to jej cały wysiłek fizyczny. Tam i z powrotem. <laughs> Jeszcze? Czy już ją mordujesz? Już zamordowałaś? Mhm. Szybka to była zabawa, wiesz? Ale dobrze, upolowałaś zdobycz, to możesz zjeść. No tak. Racja. Jest już późno. Nie mam pojęcia, jak ten czas zleciał dzisiaj. Dlaczego tak szybko? Chciałam szyć, ale jakoś przez ten upał, no nie byłam w stanie nic zrobić. Może byłam w stanie, ale to żadna przyjemność robić coś, kiedy pot cieknie po prostu po naszym czole. Więc sobie odpuściłam, ale stworzyłam postać historię makijażu jeszcze dzisiaj. Zmontowałam taki mini filmik, plus zrobiłam opis, zdjęcie i tak dalej, więc zajęło mi to kilka godzin pracy.
A teraz zabieram się za czwartego już gofra, bo mogę. Bo niedziela jest takim dniem odpoczynku i lenistwa, to jest bezglutenowe. Kupiłam truskawki, trzeba je zjeść, żeby się nie zmarnowały i nie zepsuły do jutra, więc są rzeczy ważne i ważniejsze. Dzisiaj ważne są truskawki po prostu i wybory. Troszkę jestem rozczarowana wynikiem sondażu, który teraz obejrzałam. No ale trzeba się z tym pogodzić i czekać na drugą turę i zobaczymy, co z tego wyjdzie ostatecznie na wyniki oczywiście i na zliczenie głosów. Oby wszystko było dobrze, oby w naszym kraju żyło nam się dobrze. To jest najważniejsze, aby ludzie byli zadowoleni i szczęśliwi. Więc chcę Wam tylko podziękować za to, że byliście ze mną przez 3 dni, to znaczy Wy przez jakieś 20 minut, pół godziny, nie wiem jak długi będzie ten vlog. Ale no dla mnie to był cały weekend. Stefania, gdzie biegasz? Po co biegasz? No to trzeba sobie biegać po prostu po mieszkaniu o godzinie 10. No czemu nie? Tak, dla mnie to były ważne 3 dni. Chcesz się pożegnać tutaj, Stefa? Halo? Coś? I pobiegła. Nie wiem. Wieczorny jakiś po prostu maraton tutaj uskutecznia w mieszkaniu. Dla mnie to był weekend ważny, bo wróciłam do pracy nareszcie, do kontaktu z ludźmi, do tych wyjazdów. Brakowało mi tego. Wiadomo, że wyjazdy są męczące i zabierają trochę naszego życia, żeby, wiecie, poświęcić czas na same dojazdy, taszczenie tej walizki, ale ma to coś w sobie fajnego, że ta codzienność się nagle odmienia, robimy coś zupełnie innego w innym miejscu, spotykamy nowych ludzi i to jest dla mnie fantastyczne, więc bardzo się cieszę, że wróciłam do pracy. A że prosicie mnie o częstsze vlogi, o i że teraz są upały i wracam do pracy, więc coś ciekawego się dzieje, to będę dla Was kręcić vlogi. Jest mi bardzo miło, że Wam się podobają. O, chrypa jest, chrypa była rano, jest też teraz, no to jest normalne po warsztatach zawsze tak mam, no może nie zawsze, ale od dłuższego czasu. To tak, gofr już na mnie, gofr już na mnie czeka, patrzy na mnie, więc zabieram się za niego. A Wam dziękuję za oglądanie. No i do następnego filmu, do zobaczenia.